Witam was, z tej strony Repus, a to jest kolejny odcinek z Europa Universalis 4. Mam nadzieję, że lekko się poddenerwowaliście pod koniec poprzedniego odcinka, że tak skończyłem. Ale no, trzeba zrobić taką zapowiedź kolejnego odcinka i liczę, że teraz niecierpliwie nie wyczekiwaliście tego, żeby zobaczyć, co się stanie Polszy, jak zmierzy się wspaniałym Bizancjum. Wcześniej Bizancjum oraz Polsza na w Age of Civilizations 2 byli przyjaciółmi. No, teraz to się zmienia. Liczę, że Dalmację mi oddadzą, chociaż nawet mnie tak Wenecja trochę nie obchodzi. Bardziej mi zależy na Polszy i na pobiciu ich. I tak dalej, ponieważ jak pobiję Polszę, to zerwę sojusz na pewno ich z Francuzami. Później jakoś tam poskaczę po walkach i w końcu wezmę sojusz z Moskwą i ścisnę Austriaków, ponieważ oni, jak widzicie, połączyli, zapomniałem to wspomnieć, zjedli Węgrów w międzyczasie. No i nie trzeba tutaj się wszystkimi zapiekować, porządkiem świata i tak dalej, i tak dalej. Cyk, pójdźmy tu, wy pójdźcie tutaj. No a my sobie pooblegamy tutaj na spokojnie teraz te Bałkany. Trzeba wygonić Słowian z Bałkanów. O, na Korfu mi się zdesantowali Polacy. LOL, XD. Nie, Serbowie. A, okej, to jeszcze rozumiem. A to się nie desantowali, tylko przyszli w takim razie. A tutaj poczekam jeszcze do końca miesiąca. Dobrze. Nie, czekaj. Zaznacz tak. Oni już wciry dostaną, czują to. Oni to wiedzą, a nie tylko czują. Cyk. Łączymy się. Hyc po Serbach. Nie będzie serbskiego filmu. Nie pozwolę na takie bezeceństwo. A jeszcze nie mamy ogólnie tego kolonializmu. Jednakże wziąłem sobie Increase Spread in the True Five Provinces, więc powinno dosyć szybko tutaj przejść. Co ja tutaj mam? Aha, nawróciłem Dithmarschen na prawosławie. Dzięki temu mamy ten jeden tutaj zaznaczony. Czy oni cały czas są prawosławni? Czekajcie, jest tutaj pokazane? No są, a są, tutaj jest pokazane, ja nie zauważyłem po prostu. Są cały czas prawosławni i to się szanuje. I to się szanuje Dithmarschen, żebyście wiedzieli. Skończymy najpierw tych panów, zjemy ich całych, bo nie bez potrzeby brałem właśnie ten sposób wojny. A czekajcie, co jest właśnie potrzebne na printing press? 20 development capital, printing press, printing press.
Capital, a country deep with 50. I ostatnie. Province is Protestant Anglican. No niestety, to sobie poczekam. No, 15 dyplomatyczna też sobie poczeka. Jezu, serio? Serio? Ktoś powie, podeślij wojsko. Nie, ja chcę popatrzeć, jak się pomęczył tutaj z obleganiem. Nie chcę Kosowa łupić. Dobrze. Walić teraz agresywną. Tylko będzie z overextensją. To możemy po prostu dłużej wojnę poprowadzić z Bośnią. Skakuj 36 dukatów. Build buildings. Tax income plus 10 i administracyjne punkciki wskoczyły, to świetnie. Cyk, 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 cyk. Z nie mogę, ponieważ to Wenecja ma claima, czy tam Kora, to ok. Ile mam overextensji tak by the way? 58. A nie, 5 dni muszę czekać, żeby wrócili dyplomaci. Czy po zjedzeniu tego wskoczy mi 26? To starczy. No to zjem ich też, żeby od razu zacząć korować, jak najszybciej zbić tą overextensję również. Cyk. A, nie, nie mam punktów teraz. Połączmy się wszyscy w jednej prowincji i wyślę was wszystkich razem gdzieś, na przykład na Polskę. Impressive. Jesteśmy znowu Great Powerem, świetnie. To powiedzie dopiero jak zembrace'uję tego. No, czemu mi to zabraliście? Przecież to mój permanent claim. Gnojki. Łapsterdaki. Obraziłem się. Akceptuj. A Dacze wypowiedzieli wojnę, uwolnili się Austriakom i teraz trzeba pomóc Austriakom. Znaczy pomóc, dołączyć do wojny. A tutaj zróbmy sobie... Nie zarabiam teraz, tracę pieniążki. Oni po dole zajmują, to ja sobie tutaj pójdę i tak, tutaj. A, to flotą mogę tutaj popłynąć, żeby ścisnąć flotę polską. Przynajmniej Oczaków i Jedysan mam szansę wziąć. No, Polaków jak raz czy dwa się już porządnie zajmie, to oni wybuchną. To jest taki plus Polski. Znaczy zależy w sumie po jakiej stronie gracie. Ale jak gracie przeciwko, to jest bardzo duży plus.
Dobra, bez straty żadnego okrętu. Chyba jeszcze do Azowa mogą popłynąć. Ale nie popłynęli. A tutaj mają fort, ło. A rzeczywiście w jakimś patchu chyba był dodawany tam fort. Dobra, teraz wpłynę, żeby się odbudować. A jeszcze nie. Trzymamy, trzymamy na zmianę na zembrace'owanie instytucji. Kurczę, no... Wygnojki jedne. Jest jeszcze jedna opcja, żeby trzymać tę wojnę tak długo, aż po prostu Austriacy tutaj wyjdą z niej. Widzę, że chcą chyba Sienę odbijać, no to sobie skończymy wojnę ze Sieną. Nie chcę ich zajmować agresywna. No, chyba że jak wywalę tam 43... O nie, dobra, nie, nie. Nie. Post Religion. Warrepsy. Jest prawosławne państewko we Włoszech. A teraz tutaj nie. Ale Wisoki mogę okorować. Są Wisoki, że wcześniej nie mogłem. Tu. Nie wiem, czy punktów nie miałem, czy co. Okej, zajmujmy dalej prowincję. W sumie tutaj nie mam generała, jakiś generał z siege'em by się przydał. Jeszcze dodatkowe armaty do tego. Powinno przyspieszyć i ruszyć dopiero na porządnie. Winnica, a fajna nazwa prowincji, trzeba przyznać. Myślałem właśnie, czy nie zrobić serii na przykład polską na streamach. Na streamach, na zasadzie, że wezmę Polskę z jakiegoś tam roku, na przykład dajmy na to 1618 albo 1700 albo 1500, nie wiem, 25 na przykład i... O, na Krymie. Mogę do Krymu się dostać? Się nimi zajmę. I w ten sposób właśnie na przykład grać jakoś na streamach tak, że widzowie mi piszą, co zrobić, gdzie pójść i tym podobne. Production Efficiency, Absolutyzm, Unresty. Nie, parlamentaryzm nie idę. General Estates chyba pójdę, bo produkcja się przyda bardzo. Aristocratic Card również mogłoby się przydać, ale pójdę chyba w to. Tak bezpiecznie. Po prostu, żeby mi trochę pieniążków zwiększyło. Szczególnie, że już mam jedną manufakturę zbudowaną tutaj. Tutaj zaraz się zrobi w ogóle kolonializm.
I teraz tak naokoło muszę lecieć. Ale Austriacy się tam pobawią. Wołynian separatyst. Okej. Więc jakbym chciał z Polakami, to tak. Austriacy nic nie dostają. Mogę sobie pomarzyć. Anuluj sojusz z Francją. Jeszcze jakieś tutaj taktyczne sojusze macie. Dania. I Papal State. Nie wiem, czy Dania ma cały czas unie personalne. Papal State. Wenecję zostawię wam. Bo będzie fajnie. No to tak bym to zrobił. Czy to jest część state'u? Tak, no to tym bym zajął również. A, to jeszcze zobaczymy. Polacy, jeszcze zobaczymy. Już oczywiście pieniążki. Wyście byli na depcie. No i później tylko sami się wyrżnijcie nawzajem, jak to macie w zwyczaju. Let church be. Let the holy church be, ok. Jasne, że tak. Dobrze jest sobie pozbierać Patriarch Authority. No, właśnie szczególnie dlatego, że to się długo zbiera. A bonusy daje przecież. Hyc. Świetnie. Ładnie poszło. O, Military Technology Cost, jak miło. Teraz tylko zembrace'ować instytucje. No kiedy to mamy? 10 lat, no to możliwe, że zdążę zembrace'ować tą konstytucję. Instytucję, <laughs> konstytucję, ja pierdolę. Nie wiem, czemu tak miałem w głowie konstytucję. Bo musi być konstytucja, walczymy o konstytucję teraz w Polsce, nie widać? Tak się walczy o konstytucję. Zajście Wenecję, ok, czy bez mojej pomocy pobiliście ich morsko. O, Polacy tutaj widzę się bawicie w Trebizondzie, trzeba mi się zająć. Nie podoba mi się wasze zachowanie. A, hajsy mi się zmniejszają. Not good, not good. Jeszcze Serbowie chcą się buntować. Not good too. Dobra, idą sobie Polacy stąd. Aragon, dobra, chyba nam... Dobra, nam się nie zmniejszył. Tutaj na White Peace'a poszli. To mi to nie przeszkadza, dostanę więcej procent z udziału wojny w wojnie, z hajsu Polaków. Oddawać złoto Polacy. A jeszcze troszkę i ładny hajs skoczy rzeczywiście. Autonomia na Naxos niech będzie, punkciki się przydadzą.
Bessarabia jest złupiona. Chyba nie zdążysz w tym miesiącu przyjść. No nie zdążyłem, ale i się Serbowie zbuntowali. Wypadałoby kończyć. Wyskakujcie z hajsu. Oddają prowincję, anulują te sojusze. Dokładnie. No i większość Austria dostała. No ale ja również. I Wenecja. To tak, na pewno bierzemy Dalmację, to jest pewne. Przy okazji ma całkiem ładny zasięg fortu, więc na razie ten fort chyba zostawię nawet. Istrię bym sobie wziął. To jest do Bizancjum, tak. Może Wenecję? Po prostu. O. Następnym razem, ok? Następnym razem. Tu jeszcze nie ma tak źle. Skakiwać z pieniędzy. Może tak troszkę tutaj zostawię, żeby was jeszcze simulatować. O, ten Power Projection by się przydał. No i wyśmienicie. Mamy ładne prowincje. Nie jestem na 100 overextension jak granie mamelukami. Ale czy mogę zembrace'ować instytucje? Mogę za jedyne 100 dukatów. Wyśmienicie. Od razu lecimy nowe technologie. I widzimy się... A jeszcze nie, kurczę, odcinki są dosyć krótkie w sumie. Możecie napisać, czy takie kilkunastominutowe wojenki wam pasują. Czy chcecie dłuższe odcinki? Na przykład ostatnio Lukas, jak się ze mnie śmieje, że nie montuje odcinków z RTS-ów i tak dalej. W ogóle, że nic nie montuje. Spytałem się go dla beki, czy taki standard. On odpisał, że tak. Znaczy on pewnie też odpisał dla beki również. Ale chodzi mi właśnie o to, że oni montują odcinki i wychodzą właśnie około 20 minut, może mniej. I czy wy byście chcieli takie? Ponieważ nie ma co teraz w sumie przedłużać, bunty ścisnę. I właśnie nie ma co tak ewentualnie tutaj się jeszcze z tym męczyć. Dwóch rywali straciłem. Dobrze. A może niedobrze. Czy się opłaca brać Mameluka? Tak, opłaca się. Mameluk mnie odpuścił. A ja mu nie odpuszczę. Kogo ma na rywalu? Enemy znaczy się. Moskwę również, Etiopię. Ale bym się z wami dogadał tutaj, murzyncy, murzynki.
Papieża nie potrzebuję. Nie będę jakich unią, że będę brać sojusz z papieżem, bo to sojusz z papieżem. Radzą mi się dyplomatyczne relacje. Oni tam lecą. Ale chyba się wbije, dam radę, tak sądzę. Szczególnie, że mają -1, no lidera. Ja mam dobrego lidera. Dobrze, teraz ci się jeszcze wybiją. Jest -1. Teraz upgrade'uję właśnie na ofensywne. I właśnie, ostatni rywal. Czy Francję brać? No nie wiem. Możliwe, że podczas wojny religijnej bym ustawił się przeciwko Austrii. Więc chyba nie będzie worth it tego brać. Polepszę też relacje z Moskwą. Ach, Polacy. Czemu nie mogłem tutaj zabrać Silistrii Besarabii? Ale widzimy się w kolejnym odcinku. Teraz już powiem, zrobię krótszy, rzeczywiście nie ma co przedłużać, już nic się nie będzie działo. Do zobaczenia, na razie, cześć, pa!